Obstawiamy. Facet z Antwerpii zamówi diamant.
Ah, Tyskie.
Lać tylko po ściance, a piana na dwa palce. Orzesz ty. To Fred, mój szwagier. Tyskie, złoty medal w Brukseli.
To wygląda na reklamę Dosi.
Proszę powąchać.
Hmm?
W jakim proszku wyprano te bluzki?
Jakie czyste.
Ten zapach. Świetny.
Tym razem to nie może być Dosia.
Dosia aż tak ładnie nie pachnie. Nie.
O nie! Nie, znowu.
To nowa Dosia z formułą długotrwałej świeżości. Sprawia, że ubrania świeżo pachną przez długi czas.
Nowość. O tym nie pomyślałam.
Hmm. Dosia, jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać? Pomyśl o tym.
Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. La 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 la.
Królewskie rządzi.
Magnum. Życie to sztuka wyboru.
There she stood in the street, smiling from her head to her
Nowy Citroen C trzy. Życie jest piękne.
Doesn't matter what comes, fresh goes better in life.
With Mentos fresh and full of life.
Nothing gets to you, staying fresh, staying cool.
With Mentos fresh and full of life. Of life.
Fresh goes better.
Mentos freshness.
Fresh goes better with Mentos fresh.
Mentos, the fresh maker.